Na pewno nie wiedzieliście o tej taktyce BF2. Pierwsze co robimy, to idziemy, wracamy się na respa. Idziemy tu, koło tych schodów tutaj. Musimy teraz wlecieć tu, na ten parapet. Wjeżdżamy tutaj. To jest poza mapą, więc musicie szybko działać. Idziecie tu, tu i teraz z rozpędu lecimy tam. Na tamten wielki dach, budynek. Hopa, na to kółko, to kółko. No i już jesteśmy. Tu już możecie sobie patrzeć. Tu już macie C, możecie tu sobie zejść z motocyklu. Z motocyklu, to nie jest motocykl. Ale my chcemy wejść tam. Więc hopa! Chodzimy najpierw na ten parapet, żeby być trochę na wysokości. I opa. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy wysoko. Tutaj pomiędzy te dwa słupki takie. I tutaj właśnie... Czekajcie. O. I tutaj właśnie wysiadamy. I lecimy. Hopa! Czekamy, aż nasza postać się trochę zatrzyma. O! No i możemy sobie chodzić po całej mapie lewitując. Teraz ja zginę, bo nie chcę
I tak to wygląda. Oficerem.
być oficerem, tak.
No. A kim będziesz?
Ja będę ciężkim. Bardzo ciekawa według mnie ta taktyka jest.
To jest bardzo śmieszne przy tym też.
I trochę... Tak, i myślę, że mega wkurzające dla przeciwników. Bo po prostu dosłownie strzelamy z nieba. Ogólnie da się stąd przejmować wszystko i tak dalej, żebyście nie myśleli. Czekaj. Kurde.
Dobra. Ludzie zaraz zaczną kumać, bo ich tak zabijamy.
Ta.
I ja zacznę strzelać do góry, ale jeszcze tak nie jest.
A to tam. Nasz team jest na D. O wow.
Tu są. Już strzela, już strzela, o nie.
To uważaj.
Okej, idę na...
Jak będziecie mieć więcej punktów, to polecamy wziąć Arków albo komando, klony. Chodź tu, chodź tu.
O, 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 o. Idę. Uciekam. Ucieczka udana.
A gdzie cię bili? Gdzie cię bili?
Respekt. Nie wiem. O, gdzie na C?
C? A, no C, dobra. No to ja teraz sobie będę strzelał na C. O, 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 zginąłem. Ale teraz mogę sobie wziąć na przykład komando, albo wezmę sobie Arka. Tylko muszę...
To ja też się zabiję.
Spoko.
Wii. I wezmę ark.
No bo tu nie trzeba celować, znaczy szczerze to bardzo to jest nie fair taktyka i jeśli chcecie grać,
No. Bo masz auto aima.
jeśli chcecie być miłymi graczami, to lepiej tego nie róbcie.
My nie jesteśmy.
Nam się po prostu nudzi.
<laughs> Haha, on myślę, że się schowa.
Przegrałem.
Jak ja wszystko widzę.
To musi być bardzo trudne, żeby do mnie strzelać. A on nic nie może zrobić. O, biedny.
O, pupu.
Jestem piąty. Jestem w top 5.
Let's go. Ja nie. Nie wiem czemu. Czemu. Tak jakoś.
Takiego wyszło.
Tak.
Ja wiesz co, ja nie chcę się bić z czołgiem już, bo on jest zbyt agresywny.
O. Co ja przyjmuję?
Bo...
Aha, jestem na A. To nawet nie wiedziałem. <laughs> Właśnie się tak zdziwiłem. Jeśli my to przegramy, będzie trochę śmiesznie. O, czołg. Chodź tu, chodź. Nie uciekniesz.
A, słyszałem.
<laughs> Czekaj, czy czołg jest... Czołg. <laughs> Czy czołg?
<laughs> Czołg? Gdzie jest ten czołg?
<laughs> Czy czołg jest na C?
Gdzie jest czołg?
O, gdzie jest czołg?
Ktoś specjalnie przyszedł, żeby zginąć. To właśnie on. Ja go chyba zabiłem z 5 razy już.
Chłopak jeszcze nie wie, co go czeka.
O! Jest chłopak z naszego teamu. On jest zwykły. Mam 1 HP. Jeden jest naprawdę zdeterminowany.
<laughs> On naprawdę...
Jego za dużo razy zabiłem. O, jestem czwarty.
Oni mnie nie widzą. Wow.
O, wiedzą, wiedzą.
O, mnie nie wiedzą, bo nawet się nie patrzą w moją stronę.
To jest bot. No i wybuch. Ja lubię zabijać botów, bo padają na hita. O, bosk, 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 bosk.
Bosk, bosk, bosk!
Trzeba go zabić, szybko.
O, to będzie piękne.
Zabiłem go.
Let's go!
Zabiłem boska.
<laughs>
A co jakbyśmy po prostu strzelali?
Nie wiem, czy to by było tak dobre.
No.
Pod nami.
Au! Wysnajpił mnie, w końcu.
W końcu mu się udało. A widzę, kto cię wystąpił. No to koleżka giniesz.
O, jeszcze można zrobić tą taktykę na Kamino. No, znaczy na Kashyyyk.
Aha. Na Kashyyyk. Tylko to jest już ciężkie.
Ta. Ostatnio nam się nie udało.
Bo to my nawet, no, nam się jeszcze nawet nie udało. Pokażemy.
Może za pierwszym razem nam się uda.
No, znaczy wy i tak zobaczycie jak za pierwszym razem. A nam to może zająć <laughs> nie wiadomo ile.
Tygodnie. Kilka tygodni, żeby dobry ten... O, zginąłem, zginąłem.
O nie. Jestem w walce, bo do mnie snajpią. O, o. O, o. O, o.
Okej, wygraliśmy, to musimy iść teraz na Battle Wars!
No.
Gdzie to jest?
No właśnie nie.
To... Kurde.
O mój Boże, ile ich tu jest! Nie, jednak poświęcę się, bo za nami jest Grievous. Idź za mną!
Udało się, let's go.